Bogurodzica, Bogiem sławiena, Maryja, U Twego syna, Gospodzina matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełni myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Bądź pozdrowiona, Bogurodzico, a nasza Matko w tej godzinie apelu jasnogórskiego we wspomnienie liturgiczne Tobie poświęcone, kiedy zostałaś ofiarowana, przedstawiona w świątyni jerozolimskiej, a dziś jesteś dla nas wszystkich wzorem życia poświęconego Bogu. Matko naszego zawierzenia, pragniemy wypowiedzieć raz jeszcze nasze przywiązanie do Ciebie, nasze oddanie, byś nas wzięła za swoje dzieci. Jesteś Matką zawierzenia Bogu. Na kartach Biblii jawisz się zawsze w sytuacji trudnej, w sytuacji zagrożenia, braku bezpieczeństwa, w chwili, kiedy szczególnie potrzebna jest pomoc i wsparcie. Jawisz się w sytuacjach, gdy nie tylko potrzebne, ale wprost konieczne jest zawierzenie. W sytuacjach po ludzku sądząc niezwykle trudnych, przychodzisz z matczyną miłością, z konkretną pomocą, ratunkiem, wsparciem. W zwiastowaniu Bóg zawierza Ci swój największy skarb, jednorodzonego Syna, który jest zawierzony Tobie, Twojej trosce, Twojej i Józefa opiece. Tobie jest zawierzony tak, jak każde poczęte i narodzone dziecko. W słowach, które wypowiedziałaś w chwili zwiastowania, tak niech mi się stanie, będących odpowiedzią na trudne i pełne tajemnicy Boże powołanie, wyraziłaś Twoje zawierzenie Bożemu Słowu. Dlatego błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Po spotkaniu z Bogiem w zwiastowaniu z Jezusem pod sercem, idziesz, Matko naszego zawierzenia, z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Idziesz do domu Zachariasza i Elżbiety, którzy byli już posunięci w latach, aby stać się wsparciem dla nich i dla ich bezbronnego, jeszcze nienarodzonego dziecka. Przyniosłaś im dar mocy Ducha Świętego i radość dla nienarodzonego Jana.
Jak śpiewał polski piosenkarz, dziwny jest ten świat, w Polsce, jak i poza jej granicami. Od kilku dni dla niektórych mieszkańców dziwny jest świat w naszym kraju mający nowy rząd. Wielu ludzi, którzy kochają swoją ojczyznę, są patriotami, nie donoszą, mają nadzieję, że w naszej ojczyźnie będzie nadal lepiej, że polski rząd będzie dbał nadal o człowieka, o Polaka, a nade wszystko o rodzinę. Maryjo, w tej świętej godzinie dla Polaków zawierzam Tobie nowy rząd. Jasnogórska Królowo Polski, my jednak ludzie wierzący w Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego, słuchacze Radia Jasna Góra i Radia Maryja, my Twoi pielgrzymi roku 2019, pragniemy Tobie, nasza Matko, dzisiaj powiedzieć, że Ty, Maryjo, jesteś naszą nadzieją, bo my, Maryjo, z Tobą jesteśmy, o Tobie jako Matce Miłości pamiętamy i z Tobą jako Matką Zawierzenia czuwamy. Mówił święty Jan Paweł II, papież Polak, Piotr naszych czasów. Maryja jest królową polskich spraw, polskich trudów, polskich cierpień i polskich zwycięstw. Teraz, kiedy wchodzimy w nowy okres i zaczynamy się zmagać na innym froncie, doświadczenia przeszłości uczą nas, w kim szukać oparcia, kto jest naszym największym sprzymierzeńcem Kościoła i narodu. To, co się nawiązało między Matką Bożą, Matką Kościoła, Królową Polski, a Kościołem i narodem w Polsce, jest swego rodzaju przymierzem. Maryjo, Matko Zawierzenia, ucz nas nieustannie na nowo zawierzać nasze sprawy Tobie, bowiem zawierzyć znaczy wpisać się w serce Matki. Rozważamy tajemnicę Różańca Świętego, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy Winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Powierzamy Tobie, Maryjo, papieża Franciszka, pielgrzyma jasnogórskiego, jego pielgrzymowanie do Japonii. Wszystkie podziękowania, prośby i modlitwy, które zostały zapisane w Wielkiej Księdze Apelowej, dobrodziejów Jasnej Góry z kraju, z zagranicy, Episkopat Polski na czele z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, który dziś zakończył coroczne rekolekcje. Prosimy o zdrowie dla chorych i samotnych Stanisławy, Marka, Zofii, 21-letnią Katarzynę, która jutro będzie miała operację, ma przerzuty nowotworu, o szczęśliwą operację. Polecamy Tobie parafię, która dzisiaj Ciebie czci w kopii obrazu nawiedzenia w Poznaniu, w parafii Chrystusa Króla w archidiecezji poznańskiej. Otaczaj, Maryjo, swoją opieką wszystkich pielgrzymów przybyłych dziś do Ciebie. Polecamy Tobie jasnogórski chór Pueri Claromontany, który prosi o modlitwę, potrzebne łaski dla nich. Jako dzieci Boże wołamy do Ciebie pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce,
a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, o którą Bóg pogrążyć raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
O udzielenie błogosławieństwa Bożego prosimy nuncjusza apostolskiego Salvatore Pennacchio wraz z księdzem arcybiskupem Wacławem Depo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Pozdrawiamy już z naszego studia w Toruniu. Tym samym zachęcamy do pozostania razem z nami. Już za chwilę w części telewizyjnej informacje dnia, po nich Polski Punkt Widzenia, a w Radiu Maryja o 21:30 niezmiennie rozmowy niedokończone.
Razem czynimy wiele dobrego. Twój 1% podatku zasilił Fundację Nasza Przyszłość, aby mogła realizować cele pożytku publicznego. Na co został przeznaczony? Między innymi na dofinansowanie najnowszej produkcji Fundacji Lux Veritatis, filmu fabularnego Nędzarz i Madame.
Film Nędzarz i Madame ukazuje duchowe i artystyczne drogi świętego brata Alberta, który zainspirował wybory życiowe Karola Wojtyły. To nie tylko filmowa przygoda wychowanków Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, ale nade wszystko wielka nadzieja na ewangelizację poprzez historię, kulturę oraz media. Wierzymy, że dzięki Państwa zaufaniu już wkrótce zaprezentujemy dojrzałe dzieło filmowe, które będzie wychowywać kolejne pokolenia Polaków.
Fundacja Nasza Przyszłość. KRS 00 000 91 141.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie informacji dnia. Prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak będzie kontrkandydatem wicemarszałek Sejmu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w prawyborach prezydenckich w Koalicji Obywatelskiej. Sama wicemarszałek nie kryje zaskoczenia.